Czasami po jakichś warsztatach albo po przeczytaniu jakiejś książki pojawia się w nas tak niesamowita tęsknota za poczuciem tego, kim jesteśmy, że ego momentalnie zaczyna tą tęsknotę wykorzystywać. Oczywiście najpierw nas wpędza w cierpienie, a nie w radosną tęsknotę, która jest fajnym oczekiwaniem, a potem nas zupełnie nieświadomie z naszej strony oczywiście wpędza w szukanie ekstremalnych doświadczeń duchowych. I my sobie te doświadczenia znajdujemy. One czasem nam się zadziewają w medytacji, tylko że medytacja jest takim narzędziem, które potem pozwala nam ułożyć te rzeczy w sobie i je naprawdę głęboko ugruntować. Ale my robimy to poprzez środki różne zmieniające świadomość, poprzez jakieś inne techniki związane z ciałem. Jest ich mnóstwo. I wiecie co? Te ekstremalne doświadczenia duchowe są fajne, pod warunkiem, że się w nie nie wkręcimy. Natomiast jeszcze nie spotkałam osoby, która by się w nie nie wkręciła. Po prostu tak bardzo tęsknimy, że się wkręcamy w te ekstremalne doświadczenia. Nagle czujemy jedność, nagle czujemy jakieś wielkie odpuszczenie, nagle czujemy coś jeszcze, ale wiecie co? Kiedy wkręcamy się w to i zapędzamy się w to, pogłębiamy swój dualizm. Bo po każdym doświadczeniu duchowym, takim ekstremalnym, my musimy powrócić do tak zwanej normalności. I tutaj zaczyna się totalne zagubienie, bo potem znowu tego szukamy. A te doświadczenia to nie jest rozwój duchowy tak naprawdę. To jest spełnienie pewnej tęsknoty, to jest pokazanie nam, gdzie możemy być. Ale droga duchowa to jest codzienna praca ze sobą, a nie robienie takich rzeczy. Wiecie co? Zauważam ostatnio, że kiedy tak bardzo pogłębiamy swój dualizm, to potem potrzebujemy coraz większych świrów ze sobą, żeby znowu w te rzeczy wchodzić. Coraz głębszych medytacji, coraz więcej środków zmieniających świadomość, coraz więcej doświadczeń, które by nam by to dały, coraz większej ilości warsztatów. I co się dzieje? Oczywiście ego się tym karmi, prawda? A my zapominamy o codziennym, przepięknym rozwoju. Zapominamy o tym, że pogłębiamy swój dualizm, zamiast z niego wychodzić. Także kochani, jeżeli, jeżeli macie jakieś doświadczenia z tym teraz, to warto sobie to głęboko przemyśleć, bo tak bardzo zauważyłam to ostatnio, tak bardzo pragniemy łagodności w swoim życiu, że wywołujemy ją na przykład w ekstremalny sposób. Zobaczcie, to się w ogóle nie dodaje, ale tak robimy. Także przemyślcie to sobie.